Witam Was, widzowie, w kolejnym podcaście. Już to będzie piątkowy, jeśli z tego co wiem, na pewno tak będzie. I dzisiaj gościa już poznaliście w poprzedniej części, jest to Speed slash twój stary slash, będę mówił po prostu Gucio, bo to nie ma sensu się mówić 100 razy nazwę po slashu. Wcześniej było łatwiej, bo były trzy nazwy Adama, a teraz tutaj. I witam Was na kolejnym odcinku Orzechowego Podcastu. Gość już może się przywitać.
Siema.
Welcome to...
To ja. Jak zwał, tak zwał.
Znaczy ono, najlepiej. Powiedziane, z 1000 nazw, Gucio ma. Gucio ma skina, to było powiedziane. I jeśli ktoś nie oglądał poprzedniego podcastu, zapraszam do wysłuchania.
Tak.
Orzechowy podcast, taka ścianka, nie wiem jak to się nazywa, po prostu, nie, powiem po prostu slash, ale to nie jest slash, i on się nazywa, pewnie nazwę go Tasiemiec, hashtag.
Różowy.
To będzie trzeci odcinek, tak, bo dwa pierwsze były z Adamem, teraz mamy kolejnego gościa za tydzień, jeśli udadzą się nagrywki, będzie Ksawery i tak będziemy pewnie tą trójkę co tydzień robić, no bo no nie ma za dużo gości, może kogoś poproszę innego, jeśli ktoś się zgodzi.
Ej, bo mam taki pomysł.
Zobaczymy. Jaki?
Kojarzysz braci Knurów? Kiedyś MWK takie coś nagrywa, co nie?
Może i było, nie wiem, nie pamiętam. Może i było.
To może być bazą.
Dobra, to teraz... Czyli widzowie, to jest w tym tygodniu drugi podcast, czyli ostatni. Widzicie to w piątek, ponieważ poprzedni już nagraliśmy. Ponieważ nagrywamy na raz, no bo nie ma co dwa razy nagrywać jednego podcastu z jedną osobą na drugi dzień, no to nie ma sensu po prostu.
Tak.
Nagrywamy raz za razem.
Jest.
I wiecie, no, miałem tego skina zmienić, dobra, już tam. Wiecie, tutaj gościa już znacie, ponieważ to jest kolejny ten.
No tak. Oni...
Co się stało?
Straciliśmy diamenty.
Idą.
Znaczy, no zajęli nam diamenty.
Dobra, to nieważne.
Tak.
Jakie lubisz orzechy, widzowie już wiedzą. Aktualizację Minecrafta też widzowie już wiedzą. Jak oceniasz się w Minecrafcie według ciebie? Jak się oceniasz ty? Jak się ty oceniasz?
Zależy od trybu.
Od trybu, okej, ale w PvP załóżmy.
PvP, no jestem tak 3 na 10.
A i teraz od razu, no nie będziemy korzystać z przerwy, bo przerw tutaj nie ma.
Tak szczerze powiem.
Po prostu mówiąc o tym, od razu możemy zareklamować twój kanał. Gucio nazywa się Łowicz Comic Studio, tak?
Tak, tak, brawo.
No to proszę, możecie wbijać śmieszne content, animacje.
Pamiętam.
Chyba Lego też coś tam nagrywałeś, czyli trochę jak ja przed zmianą kontentu.
Znaczy w sensie przed kolejną zmianą kontentu, bo mi to Lego za bardzo nie wychodziło.
Tak, to jeszcze raz.
A ty nie recenzję, tylko... No nie, dobra tam.
To już zabudowywałem.
Czyli zaproponuję ten temat do tej rozmowy, bo już w poprzednim poruszyliśmy według mnie wszystkie moje tematy, które mnie... No, obiecuję widzowie, na następny odcinek przygotuję sobie pytania, żeby wiedzieć. Obiecuję. Bo ten nagrywamy też na spontanie, krótko mówiąc. Następny, obiecuję wam widzowie, przygotujemy się na...
Tak blisko było. Tak blisko. Do skraftowania craftingu. Nie, wróciło mi te klocki.
Przygotuję się lepiej na następny odcinek, widzowie. Jeszcze nie wiem, z kim będzie, spróbuję wytrzasnąć jakąś w miarę ciekawą osobę.
Antka Godbridgera, który chyba nie żyje.
Tak! Tak! To będzie najlepszy temat do poruszenia o Godbridge'ach.
Wywiad z Antkiem Godbridge'em.
Tak, to będzie najlepszy temat do poruszenia o Godbridge'ach.
Tak!
Dobra, to rozpoczynamy, Gucio, teraz temat będzie Godbridge. Umiesz się Godbridge'ować? Umiesz?
Szczerze nie, ale widziałem, jak Antek to robi, a Antkowi nie wychodzi.
<laughs> Totalnie mu nie wychodzi.
Więc go za nauczyciela nie mogę mieć.
No. Czyli ty nie umiesz Godbridge'ować, Antek też nie umie. Czy uważasz, że to jest trudna technika Godbridge? Według
Widząc Antka, tak.
mnie to jest bardzo trudna i widzicie, że ten podcast ma inny format niż mówię, no to opowiedz mi o tym, tylko obydwaj poruszamy jeden temat, co my uważamy.
Tak.
No. No to nie są wywiady, to jest podcast.
<laughs> Wywiad.
Tak, wywiad z...
Wywiad z Magdą. Ej, załatwisz kiedyś wywiad z Magdą Gessler?
Jeśli odpiszę na maila i ma Minecrafta, to oczywiście. <laughs> No,
I wszyscy w komentarzach piszcie Magda Gessler.
jeśli będzie 1100 łapek pod tym odcinkiem, piszę maila do Magdy Gessler, żeby <laughs> przyszła na mój...
Nie.
Nie! <laughs> Żeby przyszła na mój podcast.
A to jest dobre. Da.
To jest najgorszy pomysł.
I będzie. To złote jabłko jest za twarde.
No jest, to nie jest.
No przecież. Dobra.
Dobra. To jest piękne, te podcasty, to jest. Poprzedni podcast był trochę krótszy niż wszystkie inne podcasty, no z powodu tego, że wiecie, że nie ma też dużo tematów, bo jak z Adamem mieliśmy gadać o głupich zasadach YouTube'a, że o tym, że czy to działa, czy tamto działa, czy srako, czy tamto, czy sramto. Było krótko powiedziane, że
Ej, a to miał być ten family content.
nie jest, coś ty. Nie miał być ani trochę family friendly content.
No to dobrze.
Ty myślisz, że ja robię family friendly content? Nagrywając podcast dla dziecka. Wiesz? Na pewno. Nie mamy łóżka.
Dobra, to ja tylko jedną rzecz zrobię. O, Mikus, jesteś. Patrz, jak to nie jest family friendly.
Mhm. Nie, nie rób tego.
Dobra, to proszę.
Tego nie rób, tego nie rób, tego nie wolno, nie wolno.
No patrz, patrz.
Nie wolno.
Jeszcze żyłem.
Wiem, ale nie wolno.
Dobra. <laughs> Nie, to jest ta mapa z UFO.
Czyli... Mi się ona podoba. Czyli podsumowywując temat Magdy Gessler nigdy nie przyjdzie na mój podcast.
Tak.
No chyba że zostawicie 100 łapek w górę, to wtedy no nie będę mógł jej zmusić.
Przyjdzie. Jeżeli nie zostawisz łapki w górę, to przyjdzie Magda Gessler, wytrąci ci płatki z ręki i powie, nie tak się robi płatki.
To jabłko jest to złote jabłko jest za twarde. To jest
Tak, to złote jabłko za twarde. Czego się spodziewałeś po jabłko złote?
Ej, w sumie ciekawe, co ona by odpowiedziała na pytanie, jakie są twoje ulubione orzechy? Orzeszki ziemne.
Oczywiście, że w karmelu.
Co?
W karmelu. Patrząc na jej talię, to może być prawda.
To znaczy, mówiąc, że te orzeszki ziemne mają, ich połowa to jest tłuszcz, to takie w karmelu.
Dobra, już bez obrażania, bo dalej nie szkodzi tam.
Chociaż w sumie nie, w karmelu nie masz tyle tłuszczu, bardziej są cholernie kaloryczne.
Karmel. Ej, biali.
No tak wszystko jest kaloryczne.
Od prawej.
To wszystko jest takie kaloryczne.
Od tyłu rakiety nam się wbudują.
Widzę. No. Czyli po prostu ci ludzie to są... Co ja właśnie chciałem powiedzieć, że ci ludzie są co? Dobra, tam.
<laughs> Chodziło ci o białej?
Nie, nie, nie. Nie, co on zrobił? Ej, nam totalnie nie idzie na tym podcaście w Minecrafcie.
No nie, chciałem coś napisać na czacie, nie zdążyłem, nie.
Czyli po prostu podsumowując temat Magdy Gessler, już go podsumowałem, ale ponownie go podsumujmy.
Nie, to na tym.
Magda Gessler nigdy nie przyjdzie na mój podcast, bo się nie zgodzi. <laughs>
Nie, nie byłbym taki pewien.
Chyba, że zostawicie 100 łapek w górę. Dobra, to teraz taki temat z jedzeniem związany. A propos Magdy Gessler. Najlepszy smak pizzy. Guciu.
Ja ci mówię, że ja najbardziej lubię kebab, pizzę kebab i pepperoni.
Pepperoni dla mnie najlepsze według mnie. I teraz poruszmy temat, czy pizza hawajska to pizza.
Czy według ciebie pizza hawajska to jest pizza, czy nie powinna być pizzą?
Nie wiem, kiedyś jak byłem mały, to ją jadłem.
Według mnie pizza hawajska powinna być zakazana.
Teraz
To nie jest pizza, to jest...
tak. Też tak uważam, no. Jak byłem mały, kiedyś jadłem, no ale
To jest tarta. To jest tarta.
my jesteśmy biali.
Aha! Nie, my jesteśmy morscy. Co się stało? Pizza hawajska to jest tarta.
Ja pierdzielę, nie zdążyłem napisać.
Pizza hawajska to jest tarta.
Tak, tak, tak,
To jest tarta. Bo w każda pizza, która ma owoce, jest tartą. Jest tartakiem.
tak.
Tak.
Tartakiem. Słuchaj, ja ci powiem. Był kiedyś taki mem, że jest ja.
To teraz...
Nie może być nic gorszego od pizzy hawajskiej. Coś gorszego. I taka pizza z truskawkami.
O Jezu, to jest tarta 100%. To też nie jest pizza, to jest tarta.
Z sosem pomidorowym. O nie, ale
To jest tarta. Czekaj, bo chciałem ci coś powiedzieć, ale już zapomniałem. Nie wiem.
podejdź do sklepu.
Nie wiem, coś ci chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. Dobra.
Dobry. Co dzisiaj kupujemy?
Jak ty tutaj wszedłeś? Jak ty tutaj wszedłeś?
Ej, niezabezpieczone to jest.
Ty wszedłeś.
Niezabezpieczone to jest. Ej, dobra.
No to ciekawe.
Czerwoni się budują.
To ciekawie się stanęło. Już się, no ale tryhardy same.
Zostałem
Ale Gucio, nie idź, bo jak to mnie ochroni.
O, tam. Faktycznie. Sam się nie ochroni przecież. Musi mieć guarda. Dobra, kamienny miecz.
Ten jeden leży, gdzie jest drugi?
A, to z tym.
Aha, no to ja. Jeden leży, jeden zginął, a drugi nie wiem. Czyli teraz, Gucio, drugi temat, najlepsze danie z Maka.
O, ja ci powiem, że ja bardzo kocham Big Maca.
Big Mac. Okej. KFC.
Szczerze, to tam tylko raz w życiu jadłem.
A tutaj jestem, no dobra. Skąd to? Ej, nam w ogóle nie idzie na tym podcaście. Dobra, tam już. Pomijając temat, ale...
To jest zła aura na pizzy.
Czyli z KFC nie masz takiej rzeczy, którą taką must. Nie masz takiej, że najlepsza, best, the best.
Nie.
Okej, czyli tutaj temat szybko zamknięty. A inne rzeczy z Maka, które lubisz, bo jakoś musimy nabić te 30 minut, a jeszcze 20 minut jakoś zostało.
Tak. No cóż, ja lubię te frytki zakręcone, wiesz, o które mi chodzi, one są moim zdaniem dobre.
A ja mam... Oj, tak, tylko że je ostatnio wycofali, to była ich najgorsza decyzja. W sensie, że...
No właśnie, no, a teraz te łódki, ale też są dobre.
No bo ono się skończy, bo się...
Właśnie ci uratowałem skórę, Miku.
Łódeczki... Są dobre łódeczki, są. To masz rację.
Słuchaj, ja ci uratowałem skórę, bo czerwony nas napadł od tyłu.
Nie zauważyłem tego ani trochę.
A mi zostały 4 serca po walce z nim.
Okej, najlepszy serwer Minecraft w Polsce.
Oj, tutaj to ja nie wiem. Mam NSSV albo Coxcraft.
Czyli ten, na którym gramy, albo Nys.
Dobra, będę ci pomagać z powietrza. Mordo, obok ciebie są... A, dobra, zresztą.
Ja już nie żyję. Ulubiony tryb na wszystkich serwerach Minecraft?
Bed Wars.
Bed Wars.
Tak.
Najlepszy serwer, na którym nie grałeś, w sensie, że najlepszy według ciebie i na którym nie grałeś. Bo z tych, na których grałeś, już wymieniliśmy.
Battlefront.
Ale
Battlefront. Nie, Battle Block, tak.
jest taki?
Blockfront, tak, ale nie mogę się na niego zalogować.
Nie. Ja myślałem, że powiesz coś typu Hypixel, ale okej, spoko.
Nie wiem, bo...
Korzystam z tego, że nie mam tematów i chcę je przemyśleć, napiję się.
Tak, proszę bardzo.
Napiłem się.
I ja tymczasem...
Dobra.
A kurde, chciałem wybrać widzów.
Czyli Gucio, czyli czy masz jeszcze coś takiego ciekawego, masz jakieś tematy? Czy to będzie jeden z krótszych podcastów?
Zaraz, patrz na czat.
Masz tematy, czy nie za bardzo masz tematy do gadania? To jest...
Nie, ale poczekaj na czat, spójrz.
Mhm. Patrzę, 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 patrzę. Patrzę. Patrzę, patrzę, no co? Co? Dobra, no, co?
Okej.
Co?
Spójrz na czat.
Jak zasubskrybujesz Mikussa Zeula, to was oszczędzi. Tak. To mów jeszcze...
Tymczasem my po 3 sekundach twoje łóżko twojej drużyny zostało zniszczone.
Tak, to jest prawda. Subskrybujcie mój kanał, subskrybujcie też kanał Gucia, Łowicz Comics Studio, bardzo dobry kanał. Ale Gucio, wrzucaj regularnie.
Dobra, ostatnio miałem przerwę. A wiesz, ile się robi taką animację Lego?
Ej, bo chyba oni muszą nas oszczędzić.
Ej, bo żółty, żółty, żółty!
On totalnie nie idzie.
Kurde, nie!
Czyli tak naprawdę już większość tematów, które chciałem poruszyć, poruszyliśmy.
Nie! Żółty. Tak. To teraz uczcijmy, nie wiem, naszą porażkę minutą ciszy.
Mhm. Co on pisze? Jezu, dlaczego ludzie mają tak bardzo toxic nick, ja się zastanawiam. To jest nienormalne.
Dobrze, ja psa uczciłem. A co napisał, bo nie widziałem?
Gucio, JD czy KD?
A zobacz sobie na nick Ksawerego. KS Studio JP08.
No to jest piękne.
Czy 09.
On ma dziwny nick, że ja jeszcze chcę... To znaczy, no... Ksawery, będziesz to oglądał raczej, a jak nie, to i tak ci to powiem w następnym podcaście z tobą, jeśli się uda. Zmień ten nick w Minecrafcie. Zmień go.
Tak, on jest brzydki.
To tak dziwnie wygląda bardzo.
I obraża bardzo jedną grupę społeczną.
Jaką?
Policję.
<laughs> Jezu. A więc Gucio JD czy KD? Wiesz, co jest JD, czy nie wiesz, co jest JD?
Nie! Nie jestem obeznany w takich tematach.
No to jest Disa. Wiesz, co jest Dis, czy nie?
Wiem, wiem.
No to właśnie JD czy...
Chociaż się nad tym zastanawiam. Ej, nie, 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 ja chcę zbudować łóżko nam. Ja chcę nam zbudować łóżko.
Dobra.
Ja chcę nam zbudować łóżko.
To JD czy KD? Ja tego tematu nie chcę poruszać, też nie musisz go poruszać. Powiedz, że nie chcesz, to nie poruszymy go.
No to nie poruszajmy lepiej.
No dobra, nie poruszajmy. Bo nie chcesz, okej. No, ja w sumie też wolę go nie poruszać. Z Disem, bo... Po prostu.
<laughs> Nie, przypomniało mi się.
Co? Autko!
<laughs> Ale to nie byle jakie auto.
Co to za auto, Gucio? Czyżby to fioletowy Mustang?
<laughs> No, nie.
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 No właśnie, a propos tematu JDKD.
Nie, Mikołaj, nie.
Czy to fioletowy Mustang?
No. Nie. O mój Boże, ale fioletowi nam rozpierdzielą łóżko zaraz.
Odejdź, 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 odejdź.
Napraw tego. Napraw wózka musie.
Autko? Akurat mnie... Czy to jest wóz Kamusia? A jak oni to zniszczyli?
No nie wierzę!
Skąd?
No tu podeszli od tyłu.
A.
Nie. Można go tak zbezcześcić to. Dobra, zostawiamy taki piękny wóz.
Idzie do nas.
Mamy przerąbane, Mikus.
Ej, bo on gra skinem chyba Dreama, jak się nie mylę. Bo nie przyjrzałem się temu skinowi.
O mój Boże! Boże, Dream na serwerze! Dream. Dream przez I.
Naprawdę Dream gra z nami?
Naprawdę.
Dream to mój idol, bo on też umie grać w Minecrafta, a ja umiem lepiej niż on, haha. Ale i tak lubię go.
A teraz zrób Godbridge'a. <laughs> No to zrób Godbridge'a, no. Mietek, zrób Godbridge'a. Dawaj, Maniek, to już się kameruje.
Uwaga! Super God Bridge!
Jak cię wypierdzieliło! Ej, no my tutaj odcinek nagrywamy! Ty to psujesz.
<laughs> Super God Bridge!
Fioletowy.
Super God... No, no.
Ej, a wiesz co? Nie,
No.
ewidentnie nie grasz tak jak Dream, ponieważ cię Dream zepchnął.
<laughs> I tak jutro usłyszycie... A nie, bo to... Dobra, bo ja to mówię jako dzisiaj, że jakbyśmy to nagrywali dzisiaj, ale my to nagrywamy na kiedy indziej. Po prostu.
Gucio, temat. Musisz dać temat. Mamy jeszcze 10 minut.
Orzeczenie.
Musimy jeszcze 10 minut nagrać.
Orzeczenia.
Co?
Orzeczenie z Polaka.
Dlaczego?
Nie wiem. Nie mam pomysłu.
Bo dzisiaj mieliśmy sprawdzian sprzedawki?
Nie.
<laughs>
Jakoś o tym nie pomyślałem, wiesz?
Dobra, nie. No.
A powiedz mi jedno, czy subskrybujecie pani od Polaka albo jakikolwiek nauczyciel?
Nie.
A to dobrze, bo chciałem powiedzieć, że Wikipedia robi cuda.
Co ty, jedyna osoba, która zna mój kanał przez to, że osoby powiedziały, dobra, nie będę mówił nauczyciela, bo nie ogląda mnie, ale nauczyciel.
O nie.
Bo po prostu. Pamiętasz, jak ten nauczyciel puścił, czy pod przymusem innych puścił tą moją piosenkę? Pamiętasz, czy już zapomniałeś?
Tak, okna pękały.
No właśnie. Czyli pamiętasz?
Znaczy mi chodzi o nauczyciela, że okna pękały. Wiesz, kiedy to śpiewał pięknie.
Nie, nie pamiętam akurat, o co chodzi z tymi oknami. Akurat nie pamiętam, to na serio.
Nie wiem. No bo chyba wiem, o kogo ci chodzi.
A to my jesteśmy niebiescy. Jezu, się przestraszyłem, że idą do nas.
Ja wiem chyba, o kogo ci chodzi. Czy robi sprawdziany z takiego przedmiotu, z którego normalnie byśmy nie mieli sprawdzianów?
Tak, tak. Znaczy to nie jest sprawdzian, to jest...
Tak, czyli wiem.
Chodzi o kartę pracy tobie.
No to
Tak?
to pomyliłem osoby, dobra. To mi chodzi o...
Już wiesz, o jakie karty pracy chodzi.
To jest... Ach, nowoczesny świat.
Tak. No, nowoczesny świat, tak, to jest to.
Sorry.
No to już widzowie wiedzą, o kim mówimy.
Napiszcie w komentarzu.
Znaczy w sensie nie o kim, ale o jakim przedmiocie mówimy.
Tak, napiszcie w komentarzu. Ci, co dobrze odgadną, to nie wiem, bo do nas.
Nie no, to jest już badziewne, to jest... Nie, Gucio, właśnie to co teraz powiedziałeś, to jest coś takiego...
Możemy żeby.
No dobrze, to teraz napiszcie w komentarzu, co to jest. Tak, zgadliście! To plastyka i technika! Brawo! To jest jak w tych kanałach dla dzieci upośledzonych.
Pikachu!
To jest jak w szkole TVP.
<laughs> To Pikachu!
To jest jak w szkole TVP.
Nie!
Gucio, Gucio, co to za Pokémon?
Dlaczego mi tak
To szkoła to jest TVP.
A więc 12 dodać 3 to równa się 16.
Tak, tak jest. Słyszycie, dzieci?
No.
Uczcie się od niego, bo on jest znanym matematykiem w Polsce.
Tak, przeczytałem wszystkie książki o matematyce, jakich nie mam.
Właśnie, widzicie? On przeczytał książkę o matematyce. Uczcie się od niego.
No. Znaczy w sumie nie przeczytałem, bo jeszcze nie skończyliśmy całej książki matmy.
Wiem. Ale w innych klasach skończyliśmy przecież.
Faktycznie, nie.
Nie, skończyliśmy w każdej klasie poprzedniej.
Nie, poprzedniej nie zdążyliśmy tej grania to... Granie...
Dobra, tam jedno i to samo.
Wiesz o co.
Jeden i ten sam badziew.
O! Dawaj, chodź, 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 klepiemy czerwonego. Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dobra, lecimy, lecimy.
Poszedł.
Dalej.
Masz jakieś diamenty z niego? A nie, ja go zabiłem, to dostałem diaksa, fajnie.
Ale bym spadł w przepaść, w otchłań. Ojeje.
Trzeba.
W przepaść, w otchłań, spaść.
Ja chcę zrobić szybkie przejście na wszystkie...
Jak ja. Gucio, bo czerwony kradnie nasze emeraldy.
Co? Skąd? A, dobra, dawaj go.
No już po nim. Mamy 4. Nie ukradł żadnego.
A ja mam jeden.
Do nas nikt się nie buduje, dobra. Bo to jest trochę to jest gameplay bardziej niż podcast, ale gadamy tutaj, no, forma w miarę podcastowa według mnie.
Granie i gadanie. Granie i gadanie. O, dobra, dasz mi te cztery, bo chciałbym mieć tego.
A ile kosztuje? Już nie mam. Kupiłem miecz. Przepraszam. A masz diamenty wziąć.
To oznacza wojnę. Dobra. Ej, bo my nie mamy żadnych enchantów. Mam jakby...
Czyli jest problem.
Mam trzy szmaragdy, ty. Ej, łóżko. O, żelazny miecz wezmę se.
Czekaj, bo ja tutaj z typkiem się bije. Czekaj chwilę, czekaj, bo ja się z typkiem. Dobra, to bo typ do mnie chciał strzelać. O, kupiłeś, dobra, super. Perfekt. I... O, prota jeszcze, od razu prota kupiłeś, to perfekcyjnie w ogóle pokupowałeś nam wszystko.
No bo miałem...
Gucio, brawo! Brawo, Gucio, pokupowałeś nam wszystko.
Dziękuję. O, ja potrzebuję trzech szmaragdów.
Dobra,
Tak. Potrzebuję.
no dobra, czyli tak naprawdę już większość najważniejszych tematów poruszyliśmy, bo nic więcej ciekawego nie ma do gadania.
A!
Czyli po prostu mówisz, że podcast... A, teraz oceń, czy podcast jest w miarę udany. Oglądałeś któryś, czy nie?
No, ten z Adamem.
Który? Jak go oceniasz?
Jest fajny.
Ciekawie wyszło, zadamy to gadanie. Bo z nim to wyszło najciekawiej, bo tam mieliśmy dużo tematów do poruszenia, bo w ogóle te nowe zasady YouTube'a, których...
Ale czerwony. Tak. Co my tutaj mamy mało.
No tego w sumie nie wiem.
No.
Wolę tego nie mówić, bo też nie chcę dostać filmu dla dzieci. Bo też nie wiadomo, jak to działa do końca wszystko. Nie wiadomo.
Tak samo jak koronawirus.
No to działa, że spadają ci zasięgi. Dobrze, że tego nie dokończyłeś, bo... Tyle dobrze, że nie dokończyłeś, bo wtedy byłby największy problem.
Tak. Właśnie sobie to uświadomiłem.
No, bo właśnie dobrze powiedziałeś tylko...
Miałem...
No, możesz mi mówić na przykład świrus, a nie.
Tak.
Świrus, a nie. Bo wtedy nie, bo wtedy... Czy też nie wiem, czy to działa na zasięgi. Na pewno to działa na monetyzację, a na zasięgi nie jestem pewien. Akurat. Bo teraz, wiesz, próbuję kanał odbudować, więc nie chcę, żeby spadały zasięgi, chcę, żeby się tylko budowały, więc też nie chcę, żeby słowo było w miarę często na moim kanale. No.
No tak. Dobra, szmaragd, tam jest drugi.
Czyli mówisz, że podcast jest w miarę udaną formą.
Tak. Ej, właśnie, bo niebieski.
No właśnie, jeszcze czerwonym nie bije.
Ja z czerwonym jestem w środku. Ale zabrałem mu wszystkie gemy S.
Gemy z Brawl Stars.
Gemy z Brawl Stars. Ej, ale rozwaliłem nam most trochę, znaczy, że wygląda jak...
Ej, teraz to jest najlepsza gierka do tej pory.
Tak, bo nadal żyjemy i zostały tylko trzy drużyny. Ojeju.
Ciągle mamy łóżeczko.
A czerwoni się nas boją.
Nie podejdzie, co nie?
Zaraz, a my mamy łóżko?
Już ten jeden czerwony leży wkurzający. A ten nas zniszczył łóżko. Dobra, ja nie żyję, nie żyję. Dobra, tam 26 minut odcinka będzie w miarę chyba spoko, co nie?
O kurde, no dobra.
Gucio, ty już nie żyjesz, czy żyjesz?
Tak.
Czyli żyjesz, czyli tyle dobrze.
No i wykrakałeś, Mikus, no powiedziałeś, że to najlepszy odcinek i oczywiście chciałeś...
No dobra, no tam. Tyle dobrze, że film nie jest, że podcast wyszedł. Brawo, mieliśmy trochę tematów do gadania. Ja akurat będę już musiał kończyć za jakoś 4 minuty.
Gdzie w ogóle? No nie, dobra.
No już, no to jeszcze się pożegnajmy z widzami.
Tak.
Następny podcasty codziennie w czwartki i piątki. Filmy codziennie daily o 20, a w czwartki i piątki tak samo o 20. Czyli widzowie, to byłoby na tyle w tym odcinku. Gucio, możesz się pożegnać po raz kolejny. No, pa widzowie, pa, pa, pa.
Siema!
Pa!